Cześć wszystkim, z tej strony Adrian z ATV Otwock. Chciałem Wam dzisiaj pokazać modyfikację, doposażenie 850 i 1000 generacji trzeciej w rozbudowany ekran z CarPlayem, bo można go dokupić oddzielnie. Jest to część taka dodatkowa. Generalnie niektórzy na świecie zamawiają już z tymi ekranami, ale można też domówić w akcesoriach, więc można ten ekran domówić. I słuchajcie, są dwa warianty, żeby zamówić taki ekran. Albo kupujecie ekran i antenę GPS, która jest tutaj. Tu jest antena GPS akurat. To antena GPS jest mocowana tutaj, tylko Wam pokazuję z innego quada, bo chciałem Wam pokazać na tym, bo to jest zestaw wyjęty z Premiuma. Więc generalnie kupuje się taki licznik, kupuje się antenę GPS. I teraz tak, jeszcze jest do zmiany ten przełącznik, ale nie trzeba. Dlaczego? Bo tam jest tylko narysowana tutaj mówienie, czyli mikrofon, a tutaj jest gwiazdka. A tak naprawdę to jest tylko piktogram, który zmienił się tam, ale to nadal działa. Zobaczcie, pokaż, jak to się przeklikuje. Że tu przytrzymujecie, wyłączacie nawigację. I to jest to samo, jakbyście mieli tą gwiazdkę. Po prostu to jest tylko piktogram i wiadomo, jak ktoś jest bardzo taki, no, chce wszystko tak, wszystko jeden do jednego, to musiałby zmienić jeszcze ten cały przełącznik, to jest moim zdaniem niewarte, brak, to bez sensu, bo to jest to samo, tylko jest po prostu inny wzornik. Tu jest mówienie, a tutaj jest gwiazdka. Zaraz zresztą pójdziemy, to Wam pokażę na przykładzie Premiuma 1000 generacji trzeciej, że tam jest po prostu tylko ten piktogram zmieniony. Więc nawigacja jak najbardziej działa. Oczywiście jest też Apple CarPlay, jak ktoś ma iPhone'a. No mnóstwo tutaj opcji, jakiś żyroskop, aplikacje, więc to jest ten system rozbudowany w CFMOTO. I ten licznik jak najbardziej, o tu macie jeszcze dotykowy oczywiście panel. Ten ekran generalnie jest taki sam jak w motocyklach, tylko ma inne wiadomo w środku wizualizację, bo to jest tak naprawdę no, do quadów przeznaczone, bo widać napędy. W motocyklu tego nie macie. No i tak, a to taka ciekawostka, bo mało kto tym wie, to jest temperatura paska. Tak, te quady mają czujnik temperatury paska fabrycznie. Także CFMOTO odrobiło lekcję niesamowicie, że nie musicie już dokładać takich rzeczy. W ogóle nie wiem, czy jakaś któraś marka ma też czujnik temperatury paska. CFMOTO ma. A w Czechach myślałem, że to jest od skrzyni. No nie myliłem się w sumie, tak? No bo to jest przy skrzyni. Podejrzewałem, że to jest czujnik paska albo od skrzyni biegów, olej. Ale to jest temperatura paska i to jest potwierdzone info, bo wiemy, bo zdejmowaliśmy wariator. No i to tyle, jeśli chodzi o to, że można dołożyć taki system właśnie ten ekran z nawigacją, CarPlayem i tak dalej. O cenę pytajcie się w komentarzach, bo to, że Wam powiem teraz taką cenę, a za rok będzie inna i później będzie pretensja, dlaczego tyle, bo wtedy mówiłeś tyle. Więc piszcie w komentarzach, będę zawsze mówił Wam na dzień dzisiejszy. Na dzień dzisiejszy tyle. Więc do zmiany licznik GPS, ewentualnie przełącznik. Możecie, nie musicie. Jak Was denerwuje, że nie będzie miał tutaj mikrofonu. Zresztą zaraz podejdę i Wam pokazuję.
No i to widzicie, tu jest właśnie ta różnica, że tu jest gościu, który mówi, <laughs> czyli gość, czyli mikrofon i gwiazdka. A tam macie strzałkę i enter, więc różnica piktogramów. Reszta jest to samo. Też modę ma, także wszystko hula jak najbardziej.